Na utkanej nawet jak chcesz. Mi to tam bez różnicy.
Jest normalnie.
Mogę się wyciszyć.
Nie, spoko. Witam w dzisiejszym openingu. Otwieramy za rangę szóstą. Tutaj przyspieszymy. Niestety nic potężnego nie leci na razie. Tutaj nie spodziewam się cudów. Gabriel, który leci milion razy. I ostatni pik zwykły. Grimaldo. O, coś dobrego. Uuu!
O kurde.
Uuu! Uuu!
Witam w klubie.
On jest wymienny, nie?
Najsik. Co ty gadasz? No, już trochę staniał. Wcześniej ponad banie chodził, czy nawet więcej.
Lecimy. Dobra, jeszcze Mbappé poproszę do duetu. No dobra, dobra.
Będzie, poleci ci, spokojnie. Ja ją mam też. O,
Mam ją, mam ją. Fajna karta. U, Mariona, dobra.
Mariana. Też ją trafiłem przez sobotę chyba.
Lecimy. Rodman zacząłem grać na napadzie. Fajnie się gra znowu ona. To mamy tutaj. Uuu.
O, najlepszy lewy obrońca na świecie.
Uuu, przyda się.
Aktualnie.
Uuu.
I Osimhen 9-7, wow.
Kurwa, trudny wybór, ci powiem.
Mini, taki Mbappe dla biednych. Trochę.
No a z drugiej strony, kurde, Rodman gram na napadzie. Dobrze mi się nią gra.
No to nie wiem, Mendes ja gram, mam go. Trafiłem tylko nie z Champions i ogólnie polecam, nie?
Dobra. No potężne piki, szczerze.
Z Vini i spoko. Lewą stronę może obsadzoną już.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze paczuszki.
Dawaj paczki, no.
Zacznijmy od zwykłego. Tutaj totsów jak zwykle nie ma. Nie mam szczęścia do tego.
No z paczek ostatnio ten drop jest jakiś przytłumiony.
Strasznie nie leci, nie oddają. No i teraz zobaczmy. Zobaczmy teraz. Może być wszystko albo nic.
Tak jest.
Kobita. Ale jest jeszcze szansa.
Mm.
LP. Mariona? Arsenal?
Czyżby drugi raz?
<laughs>
Czyżby? Tak jest.
Oczywiście. Patrz, i teraz poleci jeszcze raz to samo. Dobra, góra, dół, lewo, prawo, góra, dół, otwieramy i będzie fioletowo.
<laughs>
Nie?
Nie mam pojęcia kto. Autentycznie. On często leci.
O!
On bardzo często leci.
On był dobry. On był dobry. No spoko, spoko jest.
Lepszy.
No, to kosztuje.